Cześć, ja jestem Lola i dzisiaj przychodzę do Was z recenzją Magii spod lady, którą dałam zdecydowanie za nisko. <laughs> Magia spod lady, czyli nowa książka w, no nie wiem czy w gatunku, ale w konwencji cozy fantasy. Na początku zaznaczę, że recenzuję tę książkę we współpracy barterowej z wydawnictwem Jaguar i bardzo dziękuję za tę książkę, ponieważ było warto, moi drodzy. Tym bardziej, że zanim przejdziemy do streszczenia, to jeszcze wspomnę, że miałam na nią oko już jakiś czas wcześniej. Gdzieś nam się z Olą z podcastu Książkowe Pogaduchy obiło o uszy ten tytuł i tak poczytałyśmy trochę ten blurb, zobaczyłyśmy, co to jest i tak troszeczkę nam się oczy zaświeciły. I słuchajcie, a zresztą, co będę wam spoilerować. Zanim przejdziemy do streszczenia, ja chciałabym zwrócić uwagę na design tej okładki. Będzie oczywiście w porównaniu z okładką, jak to wygląda mniej więcej na żywo i mniej więcej ile na, na grafikach. Grzbiet dosyć zwykły, tył raczej nie z blurbem, tylko z taką zajawką, ale za to mamy bardzo ładną wyklejkę, śliczniutką <laughs> w owocki. Skrzydełka też, na skrzydełku też owocki. I rozdziały również zaczynają się owockami i zaczynają się malinami, które są dosyć kluczowe tutaj, jeżeli chodzi o fabułę. To tylko pokażę design. Bardzo ładnie to wygląda, tak generalnie rzecz ujmując. Więc to, to tak słowem wstępu. Przejdźmy do streszczenia. Co to jest w ogóle za książka? Co to za twór? O czym on opowiada? I jak to wygląda w ogóle? No więc fabuła kręci się wokół Kieli, która jest bibliotekarką. I jest bibliotekarką, która akurat ucieka z biblioteki, która płonie. <laughs> Zabiera ze sobą skrzynię z książkami i swoją, swojego towarzysza, przyjaciela, Kaza, który jest magiczną, mówiącą, inteligentną zielistką. I w takim towarzystwie Kiela wyrusza łódką dosyć niewielką na wyspę Caltry, chyba tak się to czyta, albo Caltry, nie jestem pewna. W każdym razie na wyspę, na której się urodziła, na której spędziła swoje dzieciństwo, z zamiarem schowania się przed światem, z zamiarem schowania się przed tym, co zrobiła, ponieważ to, że zabrała książki, tak średnio w ogóle legalne było. Uważa to za mocne wykroczenie i ląduje z nimi właśnie na wyspie, gdzie te książki musi schować w swoim opuszczonym rodzinnym domu. No i jakoś tak trochę się odizolować, nie zwracać na siebie uwagi i tak dalej, i tak dalej. No oczywiście nie wychodzi to, nie wychodzi, ponieważ wyspa jest dosyć mała. Ludzie się tam znają, wszyscy się tam znają tak właściwie. Jej sąsiadem jest Laran, hodowca koni morskich. I pomyślcie sobie, konie morskie.
To trochę nam się ko- kojarzy z tymi konikami, tymi malutkimi rybkami, no nie? A jednak chodzi dosłownie o konie morskie, czyli o konie z rybimi ogonami. Jakby takie konie syreny, bym powiedziała może. W każdym razie Laran jest ich hodowcą i jako pierwszy w ogóle zauważa, że Kiela wróciła do domu. Co prawda gdzieś tam niby się w dzieciństwie znali, a jednak tak średnio jednak Kiela go kojarzy. Laran przychodzi z um, bukietem powitalnym w postaci cynamonowych bułeczek i to, to mnie kupiło. To mnie by kupiło od strzała. To, to mówię od razu. No i tak jakoś się dzieje, że Kiela jednak z ludźmi w wiosce musi jakoś funkcjonować, musi jakoś się zapoznać, musi tworzyć jakieś interakcje. Tylko że w międzyczasie pojawia się problem pod tytułem używanie magii, ponieważ Kiela jednak próbuje użyć zaklęć na roślinach, żeby wyprodukować sobie owoce, z których może robić dżemy i generalnie eksperymentuje z tymi zaklęciami, takimi właśnie z tymi, które są zapisane w księgach, które ze sobą wzięła w dosyć mało legalny sposób. I za to używanie magii przez niewykwalifikowanych osob, przez niewykwalifikowane osoby bez konkretnych papierów również zbyt legalne nie jest. <laughs> Także Kiela będzie się mierzyć z takimi, no, według tamtego prawa jednak przestępstw, przestępstwami, które no, popełniła i popełnia wciąż. I co będzie się działo dalej? Jak to w ogóle wygląda? To musielibyście sprawdzić sami, ponieważ jest to recenzja bezspoilerowa, więc nie będę zdradzać całej fabuły. Natomiast jest to dosyć powolna książka. Tu mamy czterysta, chyba czterdzieści cztery nawet, taka pełna liczba, no. czterysta czterdzieści cztery strony treści i fabuła skupia się no właśnie na, na odkrywaniu przez Kielę starego, nowego miejsca. Poznawanie ludzi, których teoretycznie niby znała jako dziecko, ale niekoniecznie, którzy ją kojarzą, ale też niekoniecznie. I jeszcze do tego musi ukrywać wiele rzeczy o sobie i do tego książki z zaklęciami. Więc takie napięcie związane z ryzykiem złapania i zgłoszenia jej robi tutaj robotę, mimo tego, że fabuła moim zdaniem w pewnym momencie troszeczkę się ciągnęła, ale tylko troszeczkę pomiędzy wydarzeniami z samego początku, a wydarzeniami pod tytułem muszę coś ze sobą zrobić w wersji Kieli, muszę coś ze sobą zrobić, jakoś przeżyć, z czegoś się utrzymać i tak dalej, i tak dalej.
Tutaj troszeczkę niby z jednej strony ma to sens, ponieważ ma, jesteśmy w nowym miejscu, musimy znaleźć nowe zajęcie, jeszcze tego nie zdradzać do końca swojej przeszłości. No ale nie wiem, wydaje mi się, że można by to skrócić delikatnie. Więc to tak z ogólnych wrażeń. Uważam przede wszystkim, myślę, to co pojawiło się w mojej głowie po tym, jak skończyłam tę książkę, to to, że jest to idealne cozy fantasy na lato, czyli w sumie na teraz już, prawie zaraz. I myślę, że właśnie taka, taka książka będzie bardzo przyjemną odskocznią, a mimo tego zachowa taki letni klimat. Ale do tego ogółem, a w szczegółach może zacznijmy od bohaterów, ponieważ jest ich tu troszkę. Po pierwsze, nie ma papierowych postaci. One czasami są momentami przerysowane z niektórymi, rea- niektórymi reakcjami albo z udawaniem o pewnych rzeczach, udawaniem, że się czegoś nie widziało, czegoś się nie domyśla i tak dalej. Niby jakby my jako czytelnicy możemy uznać, że niektóre postacie prezentują jak, swo- sobą jakąś naiwność, natomiast ona bardzo pasuje do tej fabuły, tak o dziwo. Nie jest to naiwność w sensie takim, że wiecie, że widać to po prostu, no ale autor, autorka, osoba autorska w to brnie i i tyle, i nic nie zrobimy, no trudno, po prostu nieznośnie naiwna, skip. Tutaj raczej chodzi o taką, taką życzliwą naiwność, takie wiecie, przymrużenie oka na niektóre rzeczy i tak też ja się czułam czytając, że jestem w stanie przymrużyć oko na niektóre rzeczy na zasadzie, że jest to zgodne z tymi postaciami, z ich charakterem, z ich zachowaniem, z ich sytuacją um, i z miejscem, w którym się znajdują. Więc to tak ogólnie o bohaterach, natomiast sama Kiela jako główna bohaterka jest osobą introwertyczną i to widać w treści. Ona później trochę bardziej się oswaja z tymi ludźmi, ma takie bardziej swobodne te interakcje, natomiast od początku widać, że ta bohaterka, mimo takich tekstów, bo tutaj są pewne cytaty, których oczywiście nie zaznaczyłam, <laughs> typu właśnie, że wolała, to jest chyba nawet cytat, który reklamuje tę książkę, że wolała książki od ludzi, z czym myślę, że wiele z nas może się utożsamić, natomiast jest to troszeczkę taki oklepany tekst. Ale no, ten tekst i tego typu mimo wszystko trochę nam wskazują na to, że ona jest taką zamkniętą w sobie osobą. Dodatkowo to, że ona jest zamknięta w sobie, jednak powoduje sytuację, w której się znajduje, że zrobiła co zrobiła, że ukradła te książki, że używa magii, a nie powinna. To wszystko też sprawia, że ona musi mieć dodatkowo, dodatkowy dystans z ludźmi, dodatkowe jakby z, Trochę mniej zaufania, no nie? Niż na przykład miałaby co do po prostu obcych ludzi. Ale mimo takich właśnie banałów, które tutaj padają momentami, to jej akcje też wskazują na to, że ona jest taką, po prostu jest taka z charakteru. I no nie mam się za bardzo jak do tego doczepić w tym <laughs> przypadku. Kielę polubiłam. Po, polubiłam ją, bo jest taką sumienną osobą, moim zdaniem. I tam, a dobra, tam zabrała kilka książek, to, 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 to nie szkodzi, wszystko będzie git, jakby pomaga społeczności, więc, więc w sumie to, to spoko, prawda? To, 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 nic się nie stało. <laughs> Jakby jestem w stanie bez zawahania ją usprawiedliwiać, także myślę, że wyszła całkiem w porządku. Laran, który jest tutaj taką drugą postacią ludzką, która pojawia się najczęściej w fabule. On... Hmm, okej, na pewno wiecie, że to będzie wątek romantyczny. To idzie się domyślić, że to będzie wątek romantyczny. To tylko powiem tak, że jest to tak mocno zaznaczone w tej treści, w tych jej początkowych reakcjach, że trudno jest nie pomyśleć, że to będzie wątek romantyczny. Wolałabym, żeby to było troszeczkę subtelniej zrobione. Interakcje Kieli z Laranem, z Laranem były takie no momentami niezręczne, ale na zasadzie nie, że ultranaturalnie niezręczne, tylko niezręczne typu no czy na pewno tacy ludzie by tak rozmawiali. I jest tutaj takie, wiecie, takie zawahanie troszeczkę przy, przy niektórych dialogach. Później im dalej w treści, co prawda, tym lepiej i to uczucie znika, ale na początku jest to takie trochę, no właśnie, no trochę naiwne jednak, ale w takim gorszym sensie naiwne. Trochę się plątam dzisiaj, wybaczcie. Ale Laran generalnie jako taka osobna postać wydaje się też w porządku, taki, taka osoba, która bardzo troszczy się o ludzi, która w takiej społeczności małej jest właśnie jedną z tych osób, które będą dbały o ludzi i będą się zawsze przejmowały, że o tutaj coś się dzieje, a może tutaj pomóc, a może tutaj coś tam. Wiecie, o co chodzi. W każdym razie odebrałam go w porządku, mimo, znaczy no on sobie, u, u mnie sobie zapracował na to w porządku po dosyć nieudanym pierwszym wrażeniu na początku. Postacią, która jest drugoplanowa, ale jest bardzo blisko pierwszego planu, nie jest postać ludzka, jest to postać właśnie zielistki, która ma na imię Kaz i po pierwsze imię daje mi flashbacki do jednej kampanii D and D, którą rozgrywaliśmy ze znajomymi. Moja postać była astralnym elfem bardem, który miał na imię Kaz.
Co ciekawe, nie miał języka. <laughs> Tutaj, tutaj. <clears throat> To, to tak, taka ciekawostka z prywaty, ale generalnie Kaz jako, jako postać chyba jedna z moich ulubionych w tej książce, jeżeli nie w ogóle ulubiona. Na zasadzie takim, że jest to, okej, jest to po pierwsze gadająca roślina, okej? Od razu plus. Po drugie, jest to gadająca roślina, która jest zafascynowana książkami i w sumie spędziła całe życie w bibliotece, w której przebywała z bibliotekarzami, więc w sumie to właśnie obchodzi się w ten sposób z książkami i tak podchodzi do nich, do ich treści. Jest zafascyn- zafascynowany właśnie poznawaniem takich rzeczy, plus do tego trochę jednak też magią. Ma trochę więcej zdrowego rozsądku od Kieli moim zdaniem, chociaż jest taki niepozorny. Jest taki niepozorny i potrafi zaskoczyć przede wszystkim i też tak jakoś, wiecie, z taką ripostą fajną się odezwać, więc generalnie Kaz jako no, postać roślina chyba moja ulubiona w, w całej tej treści. Zapadła mi też w pamięć postać piekarki Bryn, jeżeli dobrze wymawiam, która Kieli pomogła, która, nad którą się trochę zastanawiałam, dlaczego ona tak szybko pomogła Kieli, mimo tego, że w tekście nie wybrzmiało, że, że ją jakoś bardzo pamięta z dzieciństwa. Możliwe, że się coś pojawiło na początku, ale zupełnie mi to wypadło z głowy. Jej historia później się wyjaśnia i ma to dla mnie o wiele więcej sensu, dlaczego Bryn tak się zainwestowała w sprawę Kieli. Plus, jak to cozy fantasy, musi tutaj być mnóstwo pysznych rzeczy, więc nie podchodźcie do książki bez jedzenia, tak swoją drogą. Tutaj w tym przypadku tak, bułeczki cynamonowe oczywiście i do tego dżemy, dżemy, dżemy malinowe. Przede wszystkim dżemy malinowe. I jak przy tych dżemach jesteśmy, to pogadajmy o takim ogólnym, ogólnym klimacie, który panuje w tej książce, ponieważ z jednej strony właśnie to jest to, kiedy przeczytacie sobie opis tej książki albo pomyślicie po moim streszczeniu, co tam może się dziać, to wychodzi na to, że ale czekaj, jak to cozy fantasy, jak to powolna fabuła? Laska ucieka, popełniła jakieś przestępstwo, pewnie ją ścigają, nie wiadomo co. Przy okazji jakaś rewolucja się dzieje w stolicy. I wiecie, i to wszystko sugeruje potężną akcję generalnie, no nie? I ja też tak pomyślałam, czytając blurb, zanim tę książkę, jak tę książkę wypatrzyłyśmy z Olą po raz pierwszy. I zastanawiałam się, jak to będzie wyglądało, ile z tej książki będzie właśnie tą tą powolną, klimatyczną, taką, wiecie, spokojną, taką przyjemną lekturą, typowo eskapistyczną, a co, jaka część z niej będzie bardziej akcyjna, będzie bardziej taka, wiecie, pełna napięcia. I jest tu kilka, jest tu kilka scen, które są naprawdę takie, że siedzicie na, na szpi- jak na szpilkach. Ale większość treści właśnie jest taka na zasadzie y, jestem w nowym miejscu, muszę sobie ułożyć życie od nowa. I myślenie o tym, w jaki sposób to zrobić. Tutaj właśnie jakieś eksperymenty z czarami, zawiązywanie znajomości, plus do tego mnóstwo, naprawdę mnóstwo magicznych istot, bo mamy syreny, właśnie te konie morskie. Do tego mamy duchy lasu, mamy jednorożce. Jest po prostu, jest multum tego wszystkiego i to wszystko ze sobą pasuje. Aha, no i oczywiście najważniejsze, koty ze skrzydłami, z piórami, skrzydła z piórami mają. I to wszystko jest takie urzekające, takie urocze, takie z jednej strony właśnie mamy ten, ten obraz tej, tej wioski, tej spokojnej wioski, małej społeczności, nie za wiele się tam dzieje, jest dosyć uroczo, niby jest w porządku wszystko, chociaż w powietrzu wisi jednak takie coś, co każe nam myśleć, że, a zwłaszcza Kelly każe myśleć, że jednak przydałaby się tutaj jakaś pomoc, że coś jest nie tak, że ona pamięta tę wyspę troszeczkę inaczej. No i też w związku z tymi odczuciami tutaj podejmuje działania z magią. W każdym razie jest ten spokój, to ta lekkość, to wolne tempo, które jest charakterystyczne dla cozy fantasy, a z drugiej strony właśnie jest kilka scen, które bardzo mocno trzymają w napięciu. Także generalnie, czy o czymś jeszcze chciałam... Aha, z, może tak, może jeszcze o, o wątku romantycznym słów kilka, raczej niewiele, bo jest tutaj, jak najbardziej dzieje się. On nie jest jakoś mocno na pierwszym planie, raczej tak się przeplata troszeczkę z taką mm, codzienną akcją, a właśnie, a właśnie tym, tym, romantycz, ty, ty, tym romansem. I wychodzi całkiem w porządku, natomiast no właśnie początek, sam początek tej relacji, no nie, nie siadło mi to, troszeczkę wyglądało na wymuszone. Trochę wyglądało na wymuszone. Później, im dalej w treść, im dalej poznajemy te postacie, im po prostu lepiej się to wszystko spina, im bardziej jesteśmy zaangażowani w lekturę, tym bardziej ten romans, przynajmniej w moich oczach, zyskiwał na wiarygodności i stawał się z takiego naiwnego, wymuszonego czegokolwiek, co tam miało być, przechodził w, no, w po prostu całkiem okej, przyjemny, poboczny dosyć wątek romantyczny. Więc to tak dosłownie tyle, jeżeli chodzi o moje wrażenia w związku, w związku z tą częścią fabuły. Zakończenie Nie. Mm, no mam troszkę, troszkę mam zgrzyt. Z jednej strony ma sens, żeby to wszystko się tak skończyło. Z drugiej, gdyby skrócić to zakończenie o, nie wiem, dwie, trzy sceny, może wyszłoby tak, że miałabym zupełnie inne odczucia po skończeniu lektury, ponieważ po pierwsze, pierwsze jak skończyłam, to pomyślałam sobie, okej, to zakończenie, o, o zakończeniu oczywiście w, w tym kontekście, to zakończenie jest za bardzo. Jest za bardzo przeciągnięte, jest za bardzo bajkowo szczęśliwe i jest takie mało wiarygodne. Jednak gdyby to troszkę skrócić, to może by, może by mi bardziej siadło. Nie wiem, w każdym razie no trochę jest takie mm, dla mnie takie, takie seto zakończenie, ale, ale tak, no nie jest to książka idealna, ale na pewno jest to książka, przy której naprawdę dobrze się bawiłam, którą zdecydowanie polecę właśnie w kontekście cozy fantasy na lato. Swoją drogą, nie wiem czy wiecie, ale na, na tym kanale mamy prawie pełną listę, na prawie każdą porę roku mam książkę z konwencji cozy fantasy. Magię spod lady zakwalifikujemy na lato, Emily Wilde Encyklopedia Wróżek i Elfów na zimę albo na późną jesień, Legendy i lata na, na jesień i brakuje nam tylko wiosny. I mam trochę podejrzenie, że będzie to drugi tom Emily Wilde, ale jeszcze nie wiem, ukaże się, zobaczymy. No więc tak, czy warto sięgać po Magię spod lady? Oczywiście, że tak. Moim zdaniem jak najbardziej. Jeżeli lubicie tę konwencję, jeżeli chcecie sobie po prostu usiąść i poczytać o takiej codzienności, ale w fantastycznym świecie byłej bibliotekarki, która musi się troszeczkę mierzyć z czarami, ale jednocześnie robić dżem i ma, jej przyjacielem jest gadająca roślina, inteligentna do tego, no to jak najbardziej, oczywiście, że tak. I myślę, że chyba do tej pory wszystkie cozy fantasy, które czytałam, polecałam, także tutaj absolutnie bez wyjątku. Troszeczkę właśnie trochę mam żal o to zakończenie, trochę mam żal o początek relacji Kelly z Laranem, ale za to tak właściwie treść, cała treść, cała fabuła, moim zdaniem to wszystko wynagradza. Więc tak, moi drodzy, jak to wygląda u mnie ocenowo? Powiedziałabym, że jest to takie mocne siedem i pół na dziesięć. Zdecydowanie tak. Takie prawie ósemka, ale to zakończenie mnie trochę gryzie. <laughs> Gdyby, znaczy, no dobra, jakbym przymknęła oko, to można by powiedzieć osiem. Ale tak No nie wiem, no troszkę mnie tak, wiecie, podgry-, podgryzają mnie te, te ostatnie kilka stron. Jeżeli po nią sięgnie, jeżeli sięgniecie po Magię spod lady, to przygotujcie sobie coś słodkiego <laughs> do jedzenia. Jakąś herbatkę, chociażby mrożoną też, bo chociaż patrząc na pogodę w tym tygodniu, to może jednak ciepło. No i co? Aha, no i chciałam jeszcze zwrócić swoją drogą uwagę na jedną rzecz, bo jakiś czas temu postanowiłam, że nie będę się wypowiadać na temat jakości korekty i redakcji w książkach, ponieważ musiałabym przeznaczyć w każdym filmie segment kilkuminutowy na wypunktowywanie, co poszło nie tak i dlaczego jest, są to takie durne potknięcia po prostu w treści. No więc zaprezentuję to w ten sposób. Nie ma tu ni pół znacznika, ni pół zagiętej strony, przynajmniej niespecjalnie, bo jedna mi się zagięła, ale niechcący. I wiecie, co to oznacza? Nie znalazłam ni pół literówki, ni pół przeinaczonego słowa. Nic, zero. Tutaj po prostu korekta i redakcja y, hula i bawi się świetnie. No i tak, no i w korekcie mamy y, dwie osoby wylistowane. Przepraszam, ale jest ciemno, a ja jestem trochę ślepa, no więc tak. Korektą zajmowała się pani Marta Stochmiałek i Katarzyna Chmielecka, a redakcją pani Marta Tojza. No więc, moi drodzy, powiem tak. Jeżeli miałabym powiedzieć, od kogo mają się, od kogo mają brać przykład redaktorzy i korektorzy na polskim rynku, to od redaktorów i korektorów z wydawnictwa Jaguar. Po prostu. To jest już w tym roku druga premiera od Jaguara, którą czytam. Nie mam zastrzeżeń, jeżeli chodzi o jakość tekstu. To jest pełny produkt. Absolutnie i bez zarzutów. Mogę mieć jedynie ale, jeżeli coś mi się nie spodobało, nie spodo-, nie spodobało w fabule, czy w bohaterach, czy cokolwiek, czyli w sumie, czyli w sumie no, no w tym przypadku niewiele, <laughs> ale nie mogę mieć żadnego ale do korekty i redakcji. I bardzo chciałabym, żeby tak było wszędzie, ale no niestety nie jest, a szkoda, bo to w ty-, szczerze, szczerze mówiąc, patrząc po książkach, które czytam, to brakuje właśnie takiego wejrzenia w ten tekst po, z, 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 taką, z takim mocnym skupieniem, żeby rzeczywiście żadne literówki, żadne przejęzyczenia, żadne dziwne konstrukcje zdaniowe, żadne fikołki y, fabularne nie występowały. I od tego właśnie jest redakcja i korekta i Jaguar, Jaguar radzi sobie z tym świetnie.
Także, no, ja wiem, że mówiłam, że jest to współpraca i możecie sobie pomyśleć, że on teraz zachwalał coś tam. No nie, nie o to chodzi. Chodzi o to, że <laughs> chodzi o to, że to jest naprawdę jakość. I ja Jaguara czytałam wcześniej i też polecałam chyba wszystko. Jeżeli jak już, jak już czytałam coś od Jaguara tutaj na kanał, to też raczej polecałam to, co udało mi się przeczytać bez współprac. Także, no co mogę powiedzieć? Jest jakość, jest dobra fabułka, fajnie się to czytało, polecam jak najbardziej. I to tyle. <laughs> I to tyle z wywodu generalnie. Okej, moi drodzy, jeżeli dotarliście do tego momentu, to po pierwsze bardzo, bardzo wam dziękuję za wysłuchanie i obejrzenie tego filmu. Po drugie, możecie zostawić komentarz o treści Gadająca roślina, ewentualnie Kaz Sigma. Tak, ciąg... <laughs> czy jestem ciągle młodzieżowa? Jeżeli czytaliście już Magię spod lady, to też koniecznie dajcie znać, co wy o tym myślicie, czy wam się podobało, czy nie, bo tak też może być. Ja dziękuję moim wspierającym za aktywne wsparcie kanału, a my widzimy się następnym razem. Pa!